Pierwszy ekran, który mamy tutaj, jest ekran logowania i zamierzam kod firmowy, identyfikator użytkownika i hasło. I od razu zobaczymy, że przenosi mnie na stronę startową. Po lewej stronie mamy dostępy do PCN. Tutaj mamy potencjalne wiadomości firmowe. Tutaj są nasze otwarte zadania. Tu są moje ulubione, a tu moja historia. Wszędzie, gdzie byłam w ciągu ostatnich 15 do 20 ekranów. Na górze mamy małą ikonę menu, a jeśli ją kliknę, zobaczymy tu wszystkie potencjalne menu. Powiedzmy, że chcę przejść do Customers, zobaczyć klientów. Tu kliknę parę razy i pojawi się ekran klienta. Mogę również użyć menu wyszukiwania i wpisać słowo Customers. To mi da wszystkie te ekrany i raporty. Jeśli też mogę wpisać to słowo Customers w ten sposób i zobaczymy to małe okienko, które mi pokaże tylko 5 potencjalnych menu lub raportów. Okay, ja teraz kliknę tutaj na Customers. Prawie każdy ekran wygląda tak samo. U góry mamy filtry, poniżej mamy wyniki, a pomiędzy nimi mamy pasek akcji. Jeśli zamierzam wyszukać klientów, po prostu klikam Search i zobaczymy, jak filtry się zmieniły, aby dać nam więcej miejsca na dole na wyniki. Jeśli Ci się to nie podoba, możesz kliknąć Show All Filters, użyć małej pineski. To spowoduje, że filtry otwierają się i nie znikają. A jeśli chcesz zmienić z powrotem, to po prostu odznacz pineskę. Na pasku akcji mogę kliknąć Add, aby dodać nowy rekord klienta. Lub mogę wrócić i go edytować. To podmenu tu po lewej stronie to można zmieniać, po prostu klikać i przeciągać. Jeśli chcę wyszukać wszystkich klientów, którzy kończącym się na LF, powiedzmy, mogę napisać znak procentu i LF i kliknąć Search. I w moich wynikach są tylko klienci, które kończą się na LF.
Oczywiście też mogę to zmienić i wszystkie klienci wrócili. Tu są moje ulubione, tak samo jak na internecie z małą gwiazdeczką. Okay, jeśli troszeczkę pójdę do innego ekranu, żeby dodać, to kliknę tu Add to Favorites, kliknę OK, z powrotem OK. I teraz zobaczymy, że w moich ulubionych jest Parts. I także zobaczymy Parts, jeżeli wrócę do mojej strony startowej. Mogę zduplikować sesję lub można nacisnąć Duplicate Tab i to ma ten sam wynik. W Plex można wysłać e-maile. Pójdę do innej strony, żeby lepiej pokazać. Czyli tam, gdzie masz opcję na print, masz też opcję na e-mail. Tu zobaczymy właśnie to e-mail. Mogę wypełnić treść wiadomości, zmienić temat. Mogę wybrać skąd mojej listy kontaktów, które mam w Plex, lub mogę wpisać e-mail, adres. No i oczywiście wysłać. Jeżeli tu to Save Comm Log nacisnę, to Plex będzie śledził wysłaną wiadomość e-mail. I wtedy będzie jakaś historia. Ok, cofnijmy się troszeczkę. Wrócimy do klientów. Tutaj napiszę customers. Oh, customers. Perfect. Jeśli tu kliknę search, mam tutaj listę moich klientów. Mogę ją wyeksportować, a następnie otworzyć plik Excel i zobaczymy tu zaraz tą listę klientów, którą właśnie wyeksportowałam. Każdy klient ma tą małą ikonę spinacza do papieru i możemy tutaj dodać lub zobaczyć załączniki. A tutaj na pierwszej stronie zobaczę, że tu są dwa, a tu jeden. Wewnątrz naszych klientów wszystko jest śledzone. Zazwyczaj znajduje się taka mała książeczka, która ma historię rewizji. Plex śledzi wszystkie zmiany w różnych rekordach wewnątrz Plex.
Jeśli to, co tu widzimy, jest niebieskie, to znaczy, że to środowisko produkcyjne. Mogę przejść tutaj i nacisnąć Copy Tab in Test Mode i zmieni się kolor na jasno-pomarańczowy. To znaczy, że to jest tryb testowy. Tryb testowy to kopia produkcyjnej bazy danych, która jest restaurowana codziennie o północy. Ostatnia rzecz, co pokażę, jest dokumentacja. Mogę tu nacisnąć na dokumentację i pokaże mi się strona standardowej dokumentacji w Plex. Mogę również użyć paska wyszukiwania, aby poszukać czegoś innego i to pokaże mi wszystkie wyniki Plex.